Break it down, bring it back, make it clap. I got three old thoughts, new guap, wear that thing. Bitches on my line.
Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Skaner, a dzisiaj gramy dalej Minecraft, HARDCOROWE miasto, odcineczek drugi, tak, co dzisiaj będziemy robić, co ostatnio robiliśmy. Ostatnio chyba skończyliśmy na zrobieniu tutaj farmy. Tutaj coś sobie pomału zaczyna rosnąć, miejmy nadzieję, że to będzie szybciej sobie rosło, bo jedzonko będzie nam potrzebne, chociaż póki co jakiś tam zapas jedzenia mamy. Plan na dzisiejszy odcinek to iść gdzieś się zacząć kopać, trochę wyeksplorować miasta, także zacznijmy może od tej eksploracji miasta i pójdziemy jeszcze zaraz coś pokopać, jakieś żelazo, może się uda jakieś diamenty zdobyć czy coś. Dobra, ostatnio szliśmy kawałek w tą stronę, to chodźmy może teraz tutaj. Zobaczymy, co się będzie znajdowało w tej części miasta. O kurwa, patrzcie, jaki wysadzony, jakby coś tutaj bomba pierdzielnęła. <laughs> Zobaczymy, jak bomba walnie. Dobra, halo, budyneczek. O kurde. O kurde! Ała. Ała. Ej, ej, ej. To nie tak miało być. Dobra, ja stąd wychodzę. Sorry, misklik. Kurde. Ale fail na sam start. Żebym się prawie rozwalił. Jest tu jakaś skrzyneczka na dole? Nie. Dobra, zjedzmy sobie coś. Mamy więcej jedzenia przy sobie, trzeba będzie wrócić się po jedzeniu, jak będziemy szli do kopalni. Aha. Czyli tutaj nic nie ma, dobra. Czyli ten budyneczek można powiedzieć, że bezpieczny, będzie można coś w nim później sobie zbudować. Ten tutaj mnie interesuje, bo żelazne drzwi ma. A jak coś ma żelazne drzwi? O, głośno od mobków. To znaczy, że coś tam musi być. Dobra, chodźmy do góry. Dobra. Dobra, tam jest zablokowane, nie! Nie, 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 nie! O Boże, o Boże, o Boże, o Boże, o Boże. Kurde, szybko, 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 run, run, run! Run! Ja pierdolę, ej, tam są jeszcze szkielety, dobra, nie, ej, dobra. Dobra, dobra, stop, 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 stop. Stop, stop, stop. To jest dopiero początek nagrania, ja już prawie zginąłem. Ja tam nie wracam, nie ma bata. Żebym ja tam kiedykolwiek wrócił. Mnie tam nie było i mnie już więcej nie będzie.
Nie no, kiedyś jeszcze tam przyjdziemy, ale to nie, jak mówię. Takie akcje to nie są akcje na teraz. Ciebie, tak, coś stąd możemy wziąć, w sumie coś może nam się przydać. Czy nie za bardzo? O, wiaderko z wodą można wziąć. Tak, nie, moment, nie waypoint, tylko mapka. Bo mi się wydawało, tak dobrze mi się wydawało, nawet mam tutaj zaznaczone już sobie, że w którąś stronę. Kurde, czemu nie widzę tego waypointu? W sensie to gdzieś tam, o tam jest wioska, ale jest w takim kolorze, że teraz nie widzę. Ale w tamtą stronę jest wioseczka, my tam pójdziemy. A wróciliśmy do... Nie, czekaj, tu się zrespiliśmy? Nie, gdzieś indziej. Czekaj, gdzie my się zrespiliśmy? O, my gdzieś od tutaj dokładnie się zrespiliśmy. A tutaj drzewa jakieś wyrosły. Ty, tu tych drzew wcześniej nie było, no. Dlatego nie rozpoznałem tego miejsca. Kurde. Tu dokładnie w tym miejscu zaczynaliśmy naszą przygodę. Ale, no kurczę, no niebezpiecznie trochę jest, niebezpiecznie. Trzeba było jakieś łóżeczko ze sobą wziąć w razie nocy. Ale miejmy nadzieję, że coś w wiosce po prostu znajdziemy. I że tam będziemy mogli spędzić noc. Przy okazji zabezpieczyć wieśniaków, jeżeli tam naprawdę są. I to już będzie ułatwienie do tego, co mówiłem w poprzednim odcineczku. Czyli, że próbować to jakieś miasto, zrobić bezpieczną strefę z wieśniakami, porobić im meble i tak dalej. Taki grubawy projekt trochę jak na hardcora. Zobaczymy, jak to pyknie, szczególnie z moimi umiejętnościami przetrwania, które pokazałem na samym początku odcinka, mało co nie wykładając się w taki najgłupszy sposób, jaki mogłem. Czyli wrąbać się do pełnego budynku z mobami. Ty, są wieśniaki, słychać. Ty, nie, no wejdź tam! Wejdź tam z powrotem. Dobra, zabierzmy im hejbale. Trzeba mieć co jeść. Macie tu gdzieś dzwona? To ja wam zadzwonię. Żebyście się schowali. Ty, no nie mają dzwona. Kurde, ej, noc się zbliża. Dobra, to mi się nie podoba. To mi się bardzo nie podoba. Powiedzcie, że macie... Dobra, jest tu łóżko w razie czego. Ale tak, może się któryś z was schować do domku? Proszę. No Jezus. Niech któryś idzie do domku. O, weszli, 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 weszli. No, właź tam!
Właź do domku. Chłopie. Chłopaczku. Właź do domku. Właź do domku, noc się robi. No nie na dach. No co ty robisz? O Boże, o dobra, ten idzie, ten idzie, ten idzie. O kurde, dobra. Przespani. Jeszcze ktoś z domku wyszedł. Gdzieś jakiś chyba wyszedł, albo po prostu próbują wyjść. Nie, już chyba tylko próbują wyjść. Dobra, to my dokończmy zbieranie sobie hajbali. Jedzonka nigdy dość. Tak samo jak węgla. To można powiedzieć tak samo jak wszystkiego w Minecrafcie. Dobra, wszyscy chyba pozamykani. Zabierzmy im kompostowniki. Jednego mieliście tylko jednego. To już roboty nie będą mieli, zamknięci są. Mamy trzech. Jest bardzo dobrze. Nawet wyśmienicie. O jeden więcej niż chciałem, bo potrzebowałem co najmniej dwóch, a mamy trzech. A ty jesteś jeszcze mała. Dobra, nie patrz, nie patrz tam, co się stało. Nic się nie stało, mała. <laughs> O, kolejna świnka. Chodź tu. Świnka, świnka. Wink, wink. Kurczaka jeszcze mamy, dobra. O, pszczółki. Pszczółki, o kurde, ale tu jest... Czemu tu jest tak ciemno? Patrzcie, tam są stwory. Czemu te drzewa tak robią ciemno tutaj? O, i od razu jaśnie jak się ścięło, no. Ała! Nie! Woda. Kurde. Ej, nie, ja coś czuję, że ja tu się szybko wyłożę. Naprawdę. Nie wiem, nieważne jakbym się starał, ja bym się tu szybko wyłożył. Ej, bo tu są niby jeszcze budynki w środku tej wioski. Ej, tu jest jakaś autostrada, ej. Ej, ej, dobra, tu jest miasto z autostradą jakieś. Dobra, idziemy. Dobra, przez budynek. O kurde. Ten jest już jakiś mniej interesujący chyba. O, patrzcie. Ej, ty tu macie wystawę tych. Ty tu można sobie ekspiarkę przecież z tego zrobić. Ja go tu hitnę przez to? Nie, nie hitnę go. Ale patrzcie, ej, tu można... Ej, dobra, waypoint. Może... Ekspiarka. Ty, kurwa, to naprawdę może być zajebiste miejsce na ekspiarkę. No macie spawnery. Tylko tam z tyłu trzeba je zamknąć, żeby nie wychodziły. Dobra. Robię to. No i macie, kurwa, pomieszczenie, gdzie się respią wam mobki. Nie, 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 nie tak, nie tak, bo jak się zrespi mało, to będzie przypał. Dobra, to trzeba zrobić tak. W takim razie.
Kurde, też nie tutaj, bo tam już dałem blok, więc trochę zjebałem też. Dobra, ja sobie po prostu oświetlę tutaj z tyłu, żeby mi się nie respiły. A spawnerki niech sobie napierdzielają. O, nie, tą miałem zniszczyć. Co prawda pająki mnie tu mogą... No właśnie. Ale z pająkami to nie będzie aż takiego problemu. Dobra. No i git, ekspiereczka gotowa, nie? <laughs> Oświetlmy sobie też na zewnątrz drogę. I chodźmy na tą Autostrasse. Jakoś tak to się zwie po Deutschland. O kurde, ej, patrzcie tu jakie duże schody. Ciekawe co tam jest. Ty, i normalnie, ej, ty serio autostradę se popierdala. To jest. Ej, ty, patrzcie tory. Ty no, kurde, tory no. Darmowe tory. Skrzynka. Zaraz po nią się podsadzimy. Tylko ja chcę zobaczyć, co tu jest. Kurde, tu jest ciemno jak... Dobra, to jest chyba ten tunel, co po wszystkie miasta łączą się pod całą mapą. To ja jednak podziękuję, ja tam nie schodzę. Nie ma bata, żebym tam teraz szedł. A kurde, tu są książeczki. Oh shit, dobra, tylko zombie. Ej, dobrze, że tego reniferka nie ma, co poprzednio był. W jednym z tych domków. Dalej nie wiem od czego on jest. Ale taki trochę agresyw był. Aha, pusty chest. Nie no, ała. Zapominam, kurde, że trzeba tu uważać. Dobra, pokaż nam dalej coś. A tu jest jakaś druga, kolejna autostrada. Jest tu coś ciekawego, czy nie ma? Jakaś, kurde, wioseczka może? Czy coś? No, trochę się od bazy oddaliliśmy. Ile mamy do niej? O kurde, ponad 500 kratek. Dobra, wiecie co? Ja zacznę już pomału wracać. Na autostrady doszliśmy, nic tutaj ciekawego nie było. Taką małą ala ekspiareczkę znaleźliśmy, więc fajnie. Będzie można sobie tam fajnie levelek bić. Więc póki co same plusy, same plusy.
Ładne tereny jakiejś zieleni pomiędzy miastami, tylko trzeba będzie po tymi drzewami oświetlać, bo ciemno jest, ciemno i robią się strefy mobów w takich laskach. I to też jest niebezpieczne. O nie, dobra, dobra. Oddajesz mi te bookshelfy. Ej, tu trzeba by jakiś akwarium zrobić. Patrzcie, jaki to ma potencjał. Co? Co ty gadasz? Jak ja to akwarium robię? Jak ja to akwarium zrobię? Tylko daj mi wejść. O kurde. Dawaj expa. Jezus Maria. Ej, dobra, te budynki są wszystkie zapluskwaszone spawnerami. To było. Co to kur... Słyszycie to? To kuźwa jest. Co to takie dźwięki wydawało? Ja pierdzielę, mam całą gęsią skórkę. Ale mam teraz gęsią skórkę, ja pierdzielę. O, tu jest ten budynek zgryfowany, o którym mówiłem, no. Aha, i tu jest tunel, ała. Tu są jakieś tunele, dobra, przez lasek przejdźmy, przez lasek, przez lasek. Kurde, no chyli się już słońce. Ile mamy? 300 kratek, o kurde. Będzie walka chyba. Będzie ciężko. Owieczka. Mięsko zawsze potrzebne. Będziemy musieli spróbować sprowadzić jakieś zwierzątka do nas. O kurde. No i już mam lipę, już mam lipę, już jest ciemno. Ile? 230 kratek. Kim ty jesteś? Ała! Jo pierdziele! Ale... Dobra, idziemy się bić z drzewem. Drzewo, jestem na ciebie gotowy. Tam jest. Ty frajerze. Ty frajerze, ile ty masz HP? Ty, położył się, dostałem coś z niego? Ej, ty, nie dostałem nic z niego, tylko expa. Ale ty, 12 level? Co on mi tyle expa dał? Kurczę, nie widziałem, jaki mam wcześniej. Jeżeli on tyle expa daje, to pogu. O, mała świnka wyrosła. Już jej nie ma. Dzięki. Dobra, robi się tu niebezpiecznie jakieś. Ma. O kurwa! Słyszałem go, gdzie on jest? To nie są góry? Nie wiem. Halo? Ej, oni gdzieś tu są. Tylko gdzie?
Tu jest wiedźma, dobra. A ten Arachnor też gdzieś tu powinien być. Czemu się w budynku zrespił w ogóle? O, wow, tyż! Nie! Nie, nie, nie. Wracamy na bazę. Wracamy na bazę. Kurde, chyba z tym jedzeniem to jednak może być problem. Dobrze, że byliśmy z wioski i te chyba, ale robimy zaraz to na chlebek. Trochę zostawimy do wieśniaków, żeby później jak ich przetransportujemy, to mogły się ze sobą bawić. Ale tak to na razie to nie. To przerobimy dla siebie. Ogólnie te tory trzeba będzie zawalić z podziemi, żeby wieśniaków nimi przetransportować. Też fajne jest to, że tam są też zasilane tory, więc nie będę musiał się na górkach chrzanić z pchaniem ich, tylko pojadą sami, dojadą do celu. Później ich tam jakoś zabezpieczyć i wypuścić. Później robić bezpieczne strefy coraz większe i zrobić ich całe miasto. Też jakieś wtedy meble już można budować i tak dalej. I będzie koksuwa. Plan jest, zobaczymy jak będzie z wykonaniem. Bo to zawsze tutaj zawodzi wykonanie. I ty ja zaraz obok spawnu świata sobie zrobiłem domek. Kurde. To jest to moja baza przecież. Ja pierdzielę. Kurde, mieliśmy jeszcze iść pokopać, to zaraz pójdziemy. Drzewo odstawmy to. To odstawmy, to damy do przepalenia. Tak, czekaj, bo jedzenie nie miałem tutaj odkładać, nie odłożyłem, nie. Ale żeby nie było, idziemy pokopać. Jeszcze trochę czasu mamy. Pewnie coś się powycina, albo się nic nie powycina i zostawi cały odcinek. W sensie wszystko, co po kolei robiliśmy. No. Jakiś tam czas wyjdzie, może po prostu będzie dłuższy i tyle. Jeszcze zanim się skopiemy do tego 11 poziomu, to trochę minie. O, jest żelazo. Mamy to. 8 sztuk. Wow. Pięknie. O to chodzi. Węgla na razie nie ruszam.
Tutaj pochodnia, proszę bardzo. Żeby wszystko było pięknie oświetlone. O, tą pochodnię tam jest klikiem postawiłem. Ale tutaj już można postawić, tak, tutaj już można. I lecimy coraz dalej, już minus 50. Oj. A nie. Przecież myślałem, że to żelazo. Aha. Aha. Nie no dobra, ja jednak jestem genialny. Szedłem bez kilofa. Nie. Nie, ej, górę oświetlałem, to raczej nie góra, ona chyba się na dole pojawiła, nie? Nie widać przez te szyby nic. Kurde, ale słychać mordory w tych budynkach. Ty, Enderman gdzieś tu jest. Nie no, z Endermanem się nie bije. Nie mam łódeczki. Dobra, wiecie co? W tym odcinku to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie. Zostawcie łapkę w górę, komentarz. Kliknijcie subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I do zobaczenia na następnych nagraniach. Siemanko!